I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o pojemniku z naklejką społeczności 1. Także zapraszam do oglądania, bo naprawdę jest ciekawie. A ja was zapraszam na stronę SkinsMonkey, gdzie wymienicie swoje skiny. Wpisujecie kod Kebus i dostajecie fajne bonusy, takie jak na przykład 5 dolarków przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz klikając tutaj plusik 35% plus do depozytu, także mega polecanko, korzystajcie, wymieniajcie, jest dużo craftów, także mega polecam. Klikacie wymianę, akceptujecie na Steamie, no i cieszycie się nowym skinkiem. Zapraszam was również na serwis Duobot, gdzie po prostu kupicie sobie karty do levelowania swojego Steama, także jeżeli macie niski poziom Steam, a chcielibyście sobie wylevelować, no to polecam, jest to naprawdę zaufany serwis. Piszecie sobie do bota, on wyświetla wam całą listę komend, no i macie link w opisie, mam nadzieję, że sobie poradzicie. Także witam wszystkich serdecznie, pojemnik z naklejką społeczności 1. Bardzo mocny pik w ostatnim czasie, zaraz powiem, czym był spowodowany, no i generalnie przejdziemy sobie do tego. Jak wiemy, na naklejce bardzo często były jakieś wakacyjne piki i rzeczywiście jakby potwierdzam tą tezę, bo po prostu jest potwierdzenie na wykresie, wszystko mamy na papierze, także wszystko elegancko widać. Dlaczego generalnie taki pik się wydarzył? Już tłumaczę. Wejdziemy sobie na buffa, bo generalnie jest to po części powiązane z buffem. Jeżeli jest to powiązane z buffem, jest to powiązane z Chinami. Także jak wiemy już, chińscy inwestorzy, ręka na pulsie, wszyscy wiemy, o co chodzi. Już zaraz wszystko wytłumaczę. Próbuję się tylko zalogować na buffa i wydaje mi się, że no nie zdarzają się takie rzeczy często. Dobra, niestety nie mogę tego wpisać, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Generalnie jakiś, znaczy dam wam screen na Discordzie po prostu, bo nie chcę tutaj, wiecie, przerywać odcinka. Generalnie, jeżeli chodzi o ten pik, jakiś inwestor po prostu zaczął masowo wykupywać te kapsułki i jest najprawdopodobniej chiński inwestor, bo większość osób, które masowo wykupuje kapsułki z buffa, są to Chiny. No i generalnie zadziało się tam naprawdę sporo. Niektórzy twierdzą, że jest to ze względu na tą naklejkę łatwopalny. Ona gdzieś tam sobie też ładnie leci. Bo zobaczcie, co się tutaj dzieje. Ta naklejka kosztuje już prawie 1000 zł, a jeszcze niedawno kosztowała po prawie 500, także no tutaj też mamy dosyć mocne piki. No i generalnie dużo właśnie ludzi twierdzi, że to jest ze względu na tą naklejkę. Po części się nie dziwię, no bo 1000 zł w kapsułce za 3 dyszki, no w pewnym momencie za 6 nawet, także no jest to w miarę tam po części logiczne. No nie wiem, możecie dać znać, co o tym sądzicie. Dla mnie jest to całkiem dziwna sytuacja, chociaż chińscy inwestorzy pokazali już nieraz, że tej kasy mają naprawdę dużo i ich budżet po prostu pozwala na takie ruchy. Będziemy obserwować, co się dzieje dalej. Po piku oczywiście jest spadek, jest to po prostu logiczny przebieg wydarzeń. Wszystko się dzieje tak, jak się dziać powinno. Aczkolwiek no, zobaczymy, jak to się potoczy dalej, czy może będzie drugi pik, czy inwestorzy wykupią jeszcze jakąś część. Także zobaczymy, jak to będzie. Co, obserwujemy sytuację. Jeżeli macie jakieś pytania, Discord w opisie lub piszcie w komentarzu. Trzymajcie się i cześć.